Turniej cyklu CCT. I nie ma opóźnienia. Gramy od razu, jest 15, 19 i o 19 mecz rusza. No tak, to ja mogę oglądać te mecze. Witam oczywiście, siema Polskie Ninja, siema Chips. No i zobaczmy. Oczywiście dzisiaj w formie Watch Party, bo ostatnio widziałem, że wam się podobało, jak sobie pohejtowaliśmy trochę zawodników. <clears throat> To dzisiaj też, że tak powiem, bez darcia mordy, tylko ekspertyza kasterska, że tak powiem. Także to gdzieś tam jak sobie piszecie wykrzyknik konkurs, to będziecie mieli wszystko po meczu, oczywiście jest losowanie. Także będziecie mieli wszystko na live, kto wygra i tak dalej, więc tutaj nie ma szans, że coś będzie ustawione. No, a ustawiona jest runda jak na razie dla Monte, bo to jest 2 versus 1, został się sam Jukes. Ogólnie ja jestem fanem Navi Junior, dla mnie to jest bardzo solidna drużyna, jeżeli Monte no będzie w stanie ich pokonać, to wydaje mi się, że to będzie oznaczało, że pokonali bardzo solidnego przeciwnika. Na razie jest wymiana jedna, jest drugi frag, no i teraz strzelają chłopaki. Demon, ależ reakcje, kurczę. Ale chłop sobie poklikał. Ja dzisiaj w lidze tak klikałem jak... Teraz paka plantowana. Ale Hadesik, no jak szef prawdziwy, widzimy co robi. To jest Olas. To jest wuja, prawdziwy. Niepodrabiany. Jedni powiedzą, że Harry Potter, o taki magik na serwerze.
Sprawdź stronę CSGO Skins, gdzie codziennie możesz odbierać darmową skrzynię. Dostępnych jest wiele metod płatności, a z kodem MATHEO otrzymasz 2,10 zł na start i 10% bonusu do doładowania. Na stronie znajdziecie mnóstwo skrzyń, a co jakiś czas dostępne są specjalne eventy, w których możecie zdobyć niesamowite nagrody. Na stronie możecie również brać udział w bitwach na skrzynki z innymi graczami, a zdobyte przedmioty możesz wymieniać za pomocą funkcji Exchanger. Link do CSGO Skinsa znajdziecie w opisie. Strona przeznaczona jest dla osób pełnoletnich.
No także tutaj w sumie to Navi, tak powiem, posysa trochę ostatnio, nie? Teraz dycha, coś za reakcja! Polak Rodak się wkurwił. No teraz zobaczmy, Ryu trochę przybejtował, no ale kurde. No zobaczmy, kurwa, na stupeczkę wychyla, no i piękny na Ryu. Bardzo już mi się podoba ten początek. No ho, jedziemy! Patrzcie jakie oro, patrzcie co się dzieje, Hades jeszcze łapie ziomala z bombsite'u. No nie, no to jest piękne widowisko, no takie mecz to ja mogę oglądać. A nie jakiś apogee, ty. Tu mamy piękne spotkanie. To jak tam druga mapa już się tam skończyła, ktoś coś oglądał, ktoś coś tam kojarzy? A na razie zostaje Cmytri. Centymetr traj. No ale durwa, pan Paweł. Także ja będę wdzięczny za te warunki, co zrobicie. No a wracając, no pan Paweł już znowu otwiera nam rundę.
To jest, widzowie, uniwersalna taktyka, nie? Tylko że akurat <laughs> wszyscy jak na złość od Secreta. Więc tutaj reprezentant Monte no nie będzie w stanie za bardzo wspomóc swoich kolegów. No chyba że do tej wentylacji za chwilę zejdzie. Ale Hadesik gotowy, łapie snajpera. No i Olek tutaj dał bardzo ważne trafienie. Już teraz taka pozycja otwarta. Oj, Ryu, no oj, oj. No Ryjek, dawaj, dobrze, prosto w ryjec, pięknie. Kurde, no nie wiem, dzisiaj każdy gra jak złoto jakieś. Macie efekty, nie? Trochę wesprzeć polskiego CS-a i będzie dobrze. Teraz akurat może nie Polak, ale... No i teraz też nie Polak, ale też z fragiem, tak? Więc bardzo dobry początek. No to jakbym widział jakiegoś deathmatcha <laughs> aktualnie mecz. No goście na pewniaczkę sobie pikują na outside. Dają heady. Ona jest pozycja, także dyszka. No, nie wygra jednak tego pojedynku. Wydaje mi się, że lepszym rozwiązaniem byłoby, jakby goście, znaczy jakby po prostu Hades tą pakę puścił koledze. Został na tym heavenie, no bo teraz patrzcie, jaka jest pizdowata pozycja, nie? No właśnie, co widzicie, no z tego to tak za dużo się nie dało zrobić. Ale teraz jest... Johoho! No zajęli sobie pozycję, no i będą dojeżdżać, tak? No tutaj próbują ci zawodnicy coś tutaj wskórać, natomiast... Niedobrze. O, ale Gizmi gdzieś tam poczekał. Wiedział, że będzie flanka prawdopodobnie. Nie wiem, Monte gra tak mądrze, że ja jestem w szoku. To taki big brain. No się nie zdziwię, jak tę rundę jeszcze wygrają. Skoro to tak wychodzi, dobrze. O, może teraz to już nie, to jest co 40 sekund do końca. W zasadzie nic specjalnego się tutaj nie dzieje. No i uwaga. Jest raz, jest dwa, no ale czemu Hades jest kurwa sam na tym bombsite? Nikt z rampy nie trzyma nawet. Ale dobrze, no Gizmi zdążył przyspieszyć, zamyka sobie za sobą drzwi, kurwa mać. No, wiecie, o co chodzi. <laughs> Ja się nie mogę wysłowić. No, Gizmo złapany niestety. Bez jakiejś sensownej walki. No ale my mamy dwójkę zawodników na BS-ie A. B totalnie odpuszczone.
No zawsze to jest jakaś misja, zawsze to jest jakiś plan działania. W ogóle jakie ładne naklejki na tym AK Interhance. Podoba mi się, przyznam szczerze. No teraz my mamy tutaj zdobytą przestrzeń na kwadracie, a przeciwnicy natychmiastowo chcą to wykorzystać. No i wjechać do bombsite'u B, tylko że no zawodnicy Monte kolejne trafienie byli w stanie zdobyć. Więc tutaj ta szansa wzrosła naprawdę bardzo, bardzo mocno. Teraz Symetry łapie fraga, chociaż Demek jest w stanie odpowiedzieć. No. No i co się tutaj wydarzy? Zobaczmy. No dobrze, dobrze, koniec. Tu chyba czasu będzie, nawet bez defa, nie? Ty. Co on odpierdolił? No i zaczyna się, kurwa, trollowanie. Dobra, no frag na pewno będzie, no to mi... Wow! O kurwa! Nie no, Ryjek. Ty moja mordeczka jesteś od dzisiaj. No już wiadomo. Już wiadomo, gdzie jest ostatni przeciwnik. Proszę, no nie odpierdolcie czegoś magicznego. No. Brawo. 1-0 oficjalnie. Szybko ruszyło, także możemy, że tak powiem, lecieć z tematem, nie? Możemy lecieć z tematem, no i zobaczmy. Na razie... Wow, Gizmo! Kurwa, ale heady. Nie no, szef jak chuj, nie? No i to jest po rundzie. Olek to wszystko wykończył, także łatwo. Dobra, ja już fokus, zrobiłem to, co miałem do zrobienia. A teraz co? Teraz czas na dymanko drużyny Navi Junior. Mam przynajmniej taką nadzieję, że zarzucimy tutaj duszenie. O, ja teraz niestety, ale na środku no bardzo łatwo wyhaczony został Ryu. No ale teraz dobry skrót pozycji, stosunkowo prosty frag dla Gizmo. Jeszcze jest fleszy. Gizmik, kurde! Pierdykam, no nie, no to tu się dzieje taki...
No, zobaczmy, dają kury U, dają dwa trafienia. Poleciał dobry granat, no ale tutaj cały czas jest jeszcze jeden zawodnik, tylko że cała ta przewaga stracona jeszcze też pod B. Pojawia się pik, no niepotrzebnie jak na moje, ale taką decyzję podjęli. No i co, było 5 na 3, a Hades musi kleczować, nie? Niesamowite. No niestety. Bo 1500 jest 8, no to ostatnio przegrałem, to spadłem chyba. Wydaje mi się, że 8 miałem. Teraz jest wejście pod tutaj jednego z ziomali, pod Demka. No bo tak szczerze, między nami, nie? Ale nie mówcie na razie nikomu. Jakby wiadomo, dużo rzeczy trzeba by było zrobić, ale trzeba zacząć od podstaw, nie? No musiałaby być jakaś liga w Polsce i musiałyby to grać polskie zespoły, topowe, nie? Bo wydaje mi się, że to jest taki krok numer 1. Ha! Szeliga. Szósty level. Dawać, dobrze. No, dyszka. Dawaj, dawać. Dobrze. Pięknie. Kurde. Nie, no to... Dawaj tą pakę, plantuj. Dodatkowy pita spadnie, no chyba Hades tutaj nie wpuści przeciwnika do siebie na rewir. No i cóż, jest jedna, jest druga eliminacja jak na razie. CT, oj, to jest niebezpieczne teraz miejsce. Niedobrze, niedobrze. W chuj niedobrze. Za dużo zrobił teraz, za dużo zrobił teraz gracz drużyny CT. Dobra, no. Wkurwiają mnie takie rundy, nie? Po prostu no...
No to jejsik. To po prostu coś totalnie nowego. No na przykład w Rosji też macie coś takiego, czy tam w Ukrainie i na tych rewirach cisowych typowo, nie? Że no tam nie są królami Edward, Zeus, jakiś, nie wiem, Guardian i tak dalej, tylko no tam mamy Donka, którego nikt nie słyszy, o nich, no tak naprawdę o Donku się 2 lata temu nie słyszało nawet. Jakiś Kiyosuke, jakiś Alfa, jakiś Magnojesz, nie? No szczerze, no, słyszeliście kiedyś o kimś takim, nie wiem, 3 lata temu? No nie, no bo goście jeszcze nie grali wtedy w CS-a, jak grali, no to na dużo niższym tierze i ich po prostu wyhaczyli, nie? Więc może akurat to jest to, żeby właśnie kogoś takiego spróbować werbować. No teraz co, 3 na 1, Dziuks obity do 5 HP. No i co, wycofuje się Dziuks, także to będzie punkt dla Monte, 9 do 9. Jakieś 4 KL-owie czy gracze, tak pi razy drzwi mówię, tak orientacyjnie, nie? I te 3 KL niech się szkolą, a te 4 niech coś tam wygrywają, nie? Oj, kurwa. Ale bym... Nieważne, nieważne, brawo, dobrze, dobrze. My mamy swoją mordeczkę, która fragi robi. A zobaczmy, gdzie jest Hades. On już się zadomowił na bombsite A. Ej, szkoda, szkoda, bo tu już był bardzo blisko Ryu, żeby zrobić robotę. No ale Hades jednak, no profesor, nie? Gdybym miał takiego wykładowcę na studiach, to chciałoby mi się uczyć, nie? No dobrze, dobrze, dobre flesze tam poszły przede wszystkim, nie? Mega, mega dobrą robotę. Kurde, dyszka, jaka reakcja, w ogóle widział dwóch gości, pierwsza plomba, potem jeszcze gdzieś tam powiedzmy crosshair transfer na innego przeciwnika. No i mamy eliminację, dyszkę po raz kolejny! Kurde, dzisiaj 10 na 10 gra dycha. Podoba mi się dzisiaj ten zawodnik. Został demon, a my idziemy po 12 punkt. Ale tutaj wsparcie wleciało od dychy, zdecydowanie starał się. No ale Hades oczywiście wspiera ze strony środka. Patrzcie, teraz Demek pikuje przez smoka, a gość jest w szoku, nie? No, proste, no kurde. Szefito.
Jest druga eliminacja, no i że zbliżamy się do końca. A wy, moi drodzy, macie ostatni moment. Może nie ostatni, bo tak jak mówię, pokażę wam, co się dzieje. Co... Także jak ktoś chce jeszcze wygrać skinka, no to wykrzyknik konkurs na czacie. Sprawdźcie sobie co i jak.